Cześć, dzisiaj w BMC mamy taką robótkę małą. Mianowicie i chodzi o fotele. Nie działa ta część, nie wysuwa się tutaj. Tutaj naprawiłem. Wyjeżdża. Trochę głośno do tyłu jedzie, ale jedzie. Działa. Z tamtej strony nie wiem, czy będzie słychać. Słychać, jak silniczek bziuczy, ale nie wyjeżdża. I to można sobie ręcznie otwierać. Uszkodzony jest wewnątrz taki trybik. Zaraz pokażę, co i jak po kolei trzeba rozkręcić, żeby się do tego dostać i co tam wymienić w środku. Także zapraszam do oglądania. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę pod filmem. A ja zabieram się do roboty. Pokażę Wam od tej strony, jak to się odkręca. Trzeba to wysunąć. O tak. I tutaj od dołu są dwie śrubki takie. O. O tutaj jedna i druga. Odpiąć tą wtyczuszkę do podgrzewania i wtedy nam zejdzie ta górna ta poduszeczka. Tak to wygląda po zdjęciu. Także tutaj trzeba pozbyć jeszcze tego plastiku. Trzeba po prostu dwa zatrzaski ma i pozbyć się tego plastiku, tak? Chociaż nie wiem, no tak, tego też trzeba, ale to jakoś tam podważyć trzeba tutaj i to nam zejdzie. Także zdejmujemy te dwa i pokażę, co dalej. I teraz mamy to zdjęte. Tutaj wykręcamy te wszystkie śrubeczki. Tutaj 4, a z tej strony będzie chyba 6. Tutaj, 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 tu i te wszystkie wykręcamy i to nam wypadnie do dołu. Wtyczkę od silniczka odpinamy i wyciągamy to na zewnątrz. Całość. Mamy wyjęte takie coś. Teraz trzeba odkręcić tutaj przy silniczku te trzy śrubki i tutaj te trzy śrubki, żeby zdjąć tą górną pokrywkę tej przekładni, która tu jest przy silniczku. Silniczek mamy odkręcony, także tu normalnie wysuwamy silniczek. Odkładamy na bok. Teraz trzeba tutaj kilka tych zatrzasków odchylić, żeby to otworzyć i wydostać stamtąd element uszkodzony. Po zdjęciu tej obudowy będzie już widać, co się tutaj stało. Mianowicie ten trybik pękł po prostu ten trybik.
Jakoś mało jego tu jest, nie wiem, gdzie jest reszta. A, jest tutaj, dobra. Cóż dalej począć z tym? Trzeba sobie kupić takie coś. Zestaw naprawczy, czy to się nazywa? Nazywa się to żelazny robak. Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego tak na to mówię, to spróbujcie odczytać ten napis. Nie wiem, czy to jest po chińsku, czy po jakiemu. Tam jest tak napisane. Żelazny robak. Także nie będzie już się łamał. Nie wiem, czy coś innego nie puści. Trzeba przełożyć takie dwa czarne plasticzki na ośce. O. I wkładamy to tutaj. Wkładamy to tutaj. W to miejsce zakładamy silniczek analogicznie. O, teoretycznie możemy już to jedną ręką nawet, jak widać, da się to zrobić. Zakładamy to. O, wkładamy silniczek. Tam trzeba zwrócić uwagę, żeby pocelować takim wypustkiem. No zresztą zobaczycie. Ma być to tak złożone. O. O tak. O, i tam wchodzi ten silniczek ładnie, bo o tak nam nie wejdzie. Musi wejść o tak. O. Poskręcamy i do samochodu montujemy to do fotela. Przy zakładaniu jeszcze trzeba zwrócić uwagę, czy to jest tak samo wysunięte, bo tak jak obrócę to tak, to nam się to nie będzie zgadzało, tak? No to się bardzo nie da tak zrobić, no ale to trzeba zobaczyć. To są trzy dziurki, trzy otwory i tutaj są trzy otwory, także to jest równo. Wkładamy to, tutaj będzie tak ciężko to włożyć troszeczkę, ale to wchodzi i przykręcamy to na te śrubki białe i składamy to analogicznie z powrotem. Jeszcze jedno, nie zapomniałem powiedzieć, żeby tutaj ułatwić sobie dostęp, trzeba najlepiej sobie podnieść ten fotel jak najbardziej, fotel jak najbardziej podnieść sobie do góry, tak, i jeszcze przekręcając tak lub tak, o, i wtedy nam się podniesie to ładnie, że mamy tutaj dużo, dużo miejsca, że mamy tutaj odstęp dosyć, dosyć spory. Także jak tu przykręciłem, po prostu teraz zakładamy analogicznie te plastiki, wsuwamy je, o, i ten, i przykręcamy później to, montujemy to w tyczuszkę, dwie śrubki, a aż tu mi spadło, muszę to jakoś założyć, tą tapicerę założyć i to by było na tyle z tej roboty.
Także naprawa zakończona powodzeniem. Pokażę Wam tutaj, o, wyjeżdża. Chowa się też chroboli w drugą stronę, ale to nie przeszkadza. Ważne, że się udało. Także w obu fotelach to naprawiłem. No jak widać, to łatwa naprawa, dosyć, nie wiem, trzeba bardzo nic rozkręcać, fotela nie trzeba odkręcać nawet, można to zrobić w samochodzie. Dosyć szybka to naprawa jest. Trybik 48 zł na portalu aukcyjnym kosztował, także nie aż tak dużo. No i cóż, polecam samemu naprawiać takie rzeczy, dlatego tak te moje filmiki tak konstruuję, żeby można było to samemu zrobić własnymi środkami. No i to było na tyle z tej naprawy. Także cóż, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę, zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Wbijajcie tam na grupę na Facebooka, tam coś zawsze się dzieje. Coś tam piszcie. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć. Z tej strony Grzesiek AUTOLAB.